Dobra, siemanko widzowie, to jest znowu odcinek z Minecrafta i znowu ten sam tryb. I ze mną <laughs> znowu jest oczywiście Rychu i Norysiek i Kordian. Przywitajcie się! Jak ja mówię, to się przywitajcie.
Witam bardzo serdecznie.
Nie, Rysiek, weź powiedz po prostu cześć czy coś.
Cześć.
Jakby co, jakby nie będziecie oglądać poprzedniego odcinka, to jak Rysiek jest mega poważnym gościem, ale jest głupi. Dobra, Kordian, przywitaj się, bo tak nieładnie. Widzowie bardzo by chcieli, żebyś się przywitał.
Cześć.
Na której platformie jesteście? Bo ja jestem
Ja na ostatniej.
Ja na drugiej najwyższej.
na trzeciej najwyższej.
Ryż kto zje? Igor? Nie, no nie wytrzymam.
Nie! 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 Nie!
Kurde, ryżu nie zjadłem.
Nie! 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 Proszę nie! Proszę nie!
Nie, ale to jest...
Co się stało?
<laughs>
Nie, jeszcze zmarnowałem se skok, jaki ja debil jestem.
A co, spadłeś?
Nie, bo słychać to było.
Kto?
A co się, Igor, stało?
Ale co było słychać?
Mi mama do pokoju wbiła i się denerwuje, że ryżu nie zjadłem.
Jak to? Nie, ja tego nie słyszałem.
Co nie było słychać?
A to jest poza nagrywaniem to.
Nie. Tak.
Na pewno.
<laughs> Tak. Jakby co widzowie, <laughs> to będziemy takie dziwne rozmowy robić. Jak totalne debile i oczywiście jestem debilem i spadłem. Koniec odcinka znowu.